Dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na filmik z wykorzystaniem skorupek po jajkach. Będzie to dekoracja z jajkami, ze skorupkami po jajkach, także też, żeby było tanio i efektownie. I zobaczcie, mam tutaj skorupki białe. Na Wielkanoc zawsze kupuję białe jajka, bo jest je i łatwiej farbować, malować, dekorować, więc jestem za białymi jajkami. I rozrabiam sobie farbę, mam farbę akrylową, białą i zrobiłam sobie delikatny róż, delikatny niebieski i zielony. I maluję wewnętrzną stronę tych skorupek. Zobaczycie, jak pięknie można wykorzystać skorupki w ten sposób. Można je pokolorować na jakie tylko chcemy kolory. To mogą być mocne kolory, pastele. Możemy w szarości tak samo pójść. Mogą to być złoto-czarne skorupki. Więc tutaj kolor tak naprawdę zależy tylko i wyłącznie od pomysłu, jaki mamy, od naszych wnętrz, do jakich będziemy robić dekoracje. Także tu już jest sprawa bardzo indywidualna. Tutaj ten zielony wyszedł mi troszeczkę za mocny. Wolę, jak te kolory są takie bardzo rozbielone i takie delikatnie pastelowe. Ale to i tak nie zmienia faktu, żeby zobaczyć, jak te skorupki przepięknie później się prezentują. Dekorację zrobię w dwóch wersjach. I tak do pierwszej wersji tej dekoracji wykorzystam talerz, zwykły talerz i dodam do tego siano i troszeczkę mchu dodam też. Ale w tej drugiej wersji będzie zwykły biały talerz, jajka i skorupki. I zobaczycie, jak nie mając wcale mchu i siana, jak przepięknie prezentują się te skorupki razem z jajkami. Także zapraszam i zachęcam do obejrzenia do końca. Zachęcam Was tak samo do subskrybowania kanału. Po świętach wielkanocnych będziemy przyozdabiać, stroić i dekorować nasze donice przed domami, na parapetach, w domach, w ogrodach. Także zachęcam Was bardzo gorąco do subskrypcji. Ja tymczasem Was na chwileczkę zostawię i może dawno nie było tej muzyczki, tej takiej pięknej na wiolonczeli, Beautiful Time.
Do tamtej dekoracji, tej zielonej, możecie wykorzystać cokolwiek. To nie musi być siano, mech, to może być bukszpan, tuja, cyprys, cokolwiek macie na ogródku albo dostęp do jakichkolwiek zielonych gałązek. Tutaj macie dekorację zupełnie sote, czyli tylko jajka i skorupki. Można skorupki wypełnić rzeżuchą, ale jeżeli zobaczcie, nawet gdybyście nie mieli rzeżuchy, to pomiędzy takie jajka i skorupki można włożyć troszeczkę gałązek z kwitnącą wiśnią. Pięknie wyglądałyby powtykane pomiędzy jajka i skorupki stokrotki. Także naprawdę możliwości jest mnóstwo. Jakiekolwiek kwiatuszki można powkładać pomiędzy, naprawdę. Mam nadzieję, że będziecie zbierać skorupki. Teraz, jeżeli też kupujecie te białe jajka, to zobaczcie, jak naprawdę warto zbierać takie rzeczy. Oprócz patyków w lesie, które uwielbiamy, skorupki jajek też są piękne. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że dekoracja Wam się spodobała. Możecie malować na różne kolory, mocne, jasne. Wydaje mi się, że jest to fajny pomysł. Ja Wam dziękuję i zapraszam na następne filmiki. Pa, pa!